Polskie Stronnictwo Ludowe, mentalnych kołtunów trudno cokolwiek załatwić, czego przykładem rozmycie się ostatnich propozycji, które już tuż, tuż, ponieważ tak naprawdę sąd sądem, trybunał trybunałem i to, jakie orzeczenie wyda, jest po prostu w tym momencie nieodwołalne. Mało tego, w pierwszym już zdaniu tego orzeczenia, drodzy Państwo, mamy napisane, że Polska ma obowiązek, powtórzę, ma obowiązek uznawania.
Kliknij subskrybuj i bądź na bieżąco. Subskrybując, pomagasz nam się rozwijać.
Dzień dobry, a raczej dobry wieczór i tym razem to jest naprawdę i e, dobry dzień, taki przynajmniej był, i jeszcze lepszy wieczór. Już tłumaczę, drodzy Państwo, dlaczego, ale, ale zanim wytłumaczę i dlaczego to jest naprawdę wielki powód do radości, e, wielka wygrana europejskiej mentalności nad tą kołtuńską, katolską, to bardzo, bardzo Państwa zachęcam do tego, by Państwo w związku z nadchodzącą zimą, no, nadchodzącą źle brzmi, bo ona już jest, grunt, by Państwo zajrzeli na naszą stronę antyprawak kropka p l, czyli do naszego sklepu, gdzie mamy naprawdę przygotowaną świetną kolekcję zimową, nie tylko ciuchów, ale również i innych gadżetów, w tym tych, no, które przydadzą się przy okazji choinki. No a skoro już o tym mówię, to, to jeszcze tylko prośba serdeczna o wciskanie guzika subskrybuj, o zostawianie łapki w górę oraz oczywiście o liczne komentarze. No a cóż takiego się wydarzyło, że jestem taki dzisiaj szczęśliwy i rozpromieniony i że uważam, że to jest wielka rzecz, o której mało się mówi. To znaczy, może nie mało się mówi, bo słychać wycie, słychać wycie prawaków, prawackich katoli, katotalibów, no jak zwał, tak zwał, odpalają się po kolei wszyscy od, od bosaków po wszystkich innych z prawej, skrajnej strony, ale także i pisuarowcy. No, wszyscy, którym nie w smak jest dzisiejszy wyrok Trybunału, drodzy Państwo, Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. A co on zrobił? No, wydał niezwykle ważny dla Polski wyrok, bowiem no, jakiś czas temu dwóch panów postanowiło sobie wziąć ślub w Berlinie. No, mają tam do tego prawo, no bo jak wiadomo, związki jednopłciowe są powszechnie akceptowane u naszych zachodnich sąsiadów. Mieli jednak problem z tym, by ich akt małżeństwa z Berlina uznawały władze w Polsce. No więc co zrobili? Zaskarżyli te kwestie do T S U E. No i T S U E dzisiaj wydało wyrok, że Polska ma obowiązek, ma obowiązek respektować, drodzy Państwo, Zawieranie małżeństw jednopłciowych w krajach, w których to jest dopuszczalne, na terytorium Polski. Więc po prostu o co chodzi? No o to chodzi, że jak ksiądz z księdzem postanowią wziąć sobie ślub i pojadą na weekend do Berlina, to jak wrócą już na swoje parafie, to będą mogli w razie czego zażądać tego, by gdy na przykład jeden z nich znajdzie się w szpitalu, by móc się nawzajem odwiedzać, czy by mieć informacje lekarskie i tak dalej, i tak dalej, bo formalnie wyrokiem T S U E pozostają w związku małżeńskim i Polska ma obowiązek taki akt małżeństwa, drodzy Państwo, uznać. Tak więc trzeba potem będzie pójść tylko chyba, chyba, bo taka jest pewnie procedura, do e, przysięgłego tłumacza i, jak rozumiem, złożyć odpowiedni wniosek do Urzędu Stanu Cywilnego, by dokonać e, no, takiej transkrypcji na język polski takiego aktu małżeństwa. Dlaczego to jest ważne? No, drodzy Państwo, e, wiemy, co się dzieje, wiemy, że Polska jest państwem wyznaniowym, wiemy, kto jest prezydentem e, i domyślamy się, kto może przejąć władzę za dwa lata. A jak pokazały przypadki dotychczasowe w polskim parlamencie, nawet tworząc koalicję i mając niestety w swoich szeregach Polskie Stronnictwo Ludowe, a więc kolejnych katotalibów, mentalnych kołtunów, trudno cokolwiek załatwić, czego przykładem rozmycie się ostatnich propozycji, które już tuż, tuż, już się rząd nimi chwalił, miały okazać się wiążące, miała znaleźć się na to większość, a więc chodziło o tak zwane rejestrowane związki partnerskie, bo w polskim klimacie o niczym, co nosiłoby dumną nazwę małżeństwa, mowy być przecież nie może. Ale nawet i taka wykastrowana ustawa o związkach, które mogą zawierać przecież również pary różnopłciowe, nie tylko jednopłciowe, też zostało to wszystko na razie zamiecione, jak Państwo wiedzą, pod dywan, no, bo no, koalicja teraz ma wytłumaczenie, tak, że nie dość, że mają P S L w szeregach, to jeszcze mają Batyra za prezydenta, no a jak wiadomo, to jest taki męski mężczyzna, głowa domu, więc no, taki męski mężczyzna jak Batyr, to on się nie zgodzi, żeby jakiś tam chłop z chłopem, czy nie daj Bóg jeszcze gorzej baba z babą jakiś tam fiup wździu w głowie miała, czyli chciała żyć jak każdy normalny człowiek, bo każdy normalny człowiek ma prawo do tego, by założyć rodzinę, czy ma orientację homoseksualną, czy heteroseksualną. To nie ma żadnego znaczenia. Jeżeli ktoś nie jest ubezwłasnowolniony prawnie, to jego orientacja tak naprawdę nie ma żadnego znaczenia, bo każdy ma prawo do posiadania rodziny. No i Jak już wspomniałem, rozległo się to wycie, wycie, które wskazuje na jakieś pseudobadania, z których rzekomo wynika, że no my, prawdziwi Polacy, wraz z prawdziwymi Rumunami, no to jesteśmy w europejskiej czołówce, jeśli chodzi o nieakceptację, o brak akceptacji, o brak zgody dla takich małżeństw jednopłciowych. Cóż to oznacza? No, w świetle wyroku T S U E oznacza to, że mogą sobie te badania w buty włożyć, ewentualnie tyłki nim podetrzeć, bo teraz ja znam sam takie małżeństwa, które mają akty ślubu chociażby z Królestwa Niderlandów czy ze wspomnianej Bundesrepubliki. No i tylko czekać, aż tysiące, jeżeli nie dziesiątki tysięcy osób ruszą do polskich urzędów, by właśnie oczekiwać transkrypcji zagranicznego, zawartego w normalnym, cywilizowanym kraju Unii Europejskiej małżeństwa na uznanie tego faktu prawnego przez polskich urzędników. Tak więc będzie się działo. No i ja bardzo, ale to bardzo czekam na pierwsze sprawy, ponieważ no, jest tak, drodzy Państwo, w świetle prawodawstwa unijnego, że to orzeczenie T S U E jest już wiążące. No i teraz pytanie, bo T S U E raz było potrzebne, raz nie było. Jak trzeba było zwalczać jedną stronę, to T S U E było dobre, dla drugiej było złe. I tak dalej, i tak dalej. Państwo zresztą wiedzą, jak to bywało, dla kogo te wyroki były wygodne, a dla kogo były niewygodne. Przykre jest tylko to, że te wyroki są rozgrywane po prostu politycznie, ponieważ tak naprawdę sąd sądem, trybunał trybunałem i to, jakie orzeczenie wyda, jest po prostu w tym momencie nieodwołalne. Mało tego, w pierwszym już zdaniu tego orzeczenia, drodzy Państwo, mamy napisane, że Polska ma obowiązek, powtórzę, ma obowiązek uznawania tego typu małżeństw i nie może z tym za bardzo nic zrobić, może tylko położyć uszy po sobie. Więc no, ja czekam na najbliższą niedzielę, bo rozumiem, że z ambon odbędzie się już nie tylko wycie, ale prawdziwy ryk, ryk zranionych katotalibów. Chociaż, tak jak wspomniałem z tym przykładem wcześniej, oni powinni się akurat cieszyć. Może dochodziłoby do mniejszej liczby wśród nich tragedii, gdyby mieli pełne prawo takie związki zawierać, pomimo że tam teoretycznie mają jakiś tam celibat, w którym i tak przecież nie żyją, bądźmy, bądźmy szczerzy. Cieszy to, drodzy Państwo, że sprawdza się po raz kolejny pewien z, taki zamysł wynikający z dobrodziejstwa Polski będącej w Unii Europejskiej, tak? Bo to już przecież dwie dekady z maleńkim ogonkiem. I ja zawsze, zawsze byłem dumny z tego członkostwa Polski w Unii Europejskiej. Nie z tego tytułu, że będzie kilka kilometrów autostrad, chociaż też oczywiście nie z tego powodu, że popłyną fundusze, choć oczywiście płyną, bo dzięki temu Polska nie jest aż tak bardzo biednym i dziadowskim krajem jak inne. Natomiast najbardziej mnie cieszyło to, drodzy Państwo, że Polska będzie właśnie musiała uznawać cywilizowane akty prawne Unii Europejskiej i przedkładać je nad to, co wypocą tutaj nasi skacowani posłowie w sali plenarnej parlamentu podczas głosowania. Tak więc ja się cieszę, cieszę się podwójnie, dlatego też, że no, Unia Europejska w końcu pokazała kierunek, tak, kierunek rozwoju cywilizacyjnego dostosowany realiami, w tym także formalno-prawnymi, do tego, że mamy już dwudziesty piąty rok dwudziestego pierwszego wieku, a nie jakieś średniowiecze. Mało tego, większość państw Unii Europejskiej takie prawodawstwo przyjęła. Polska jest niechlubnym wyjątkiem obok właśnie takich Rumunów czy, czy innych tam, z którymi byśmy się raczej chyba porównywać na co dzień nie chcieli. A wielkie zwycięstwo i no, można z dumą, to, to, co, to co zarzucają prawacy w tej chwili, drąc gęby na cały regulator Unii, no to właśnie to jest to, co wprawia mnie w radość, bo oni piszą, że tak właśnie wygląda lewacka ideologia Unii Europejskiej, którą my się na co dzień tak bardzo brzydzimy. To znaczy oni się nie brzydzą brać pieniędzy od Unii Europejskiej, ale już całą resztą się brzydzą, jeśli chodzi na przykład o małżeństwa jednopłciowe, więc tak, Unia ma być organizmem lewicowym, socjalnym, niosącym dobrobyt i bezpieczeństwo swoim obywatelom wszystkich dwudziestu siedmiu państw. Tak, na tym ma to polegać i po to Unia Europejska została powołana, drodzy Państwo. Nie tylko po to, byśmy mogli sobie urządzać podróże bez paszportu, bez szlabanów granicznych i tak dalej, ale właśnie po to, by te państwa, państwa Europy Wschodniej, które dołączyły jako ostatnie, gdy zaczęła się stara piętnastka powiększać, to właśnie w tym była cała nadzieja, że ta cała, to całe wschodniactwo, ta cała słowiańszczyzna, że to wreszcie, nie wiem, runie po prostu jak domek z kart, ta mentalność tych homo sowietikusów, prawda? I że no, staniemy się częścią Europy Zachodniej. A mentalnie, drodzy Państwo, nie możemy stać się częścią Europy Zachodniej, jeżeli będziemy nadal żyli w kraju, w którym ksenofobia, ukrofobia, czy też ukrainofobia, antysemityzmy i inne izmy będą cieszyły się wciąż tak wielkim poparciem, bo to jest prosta droga do autorytaryzmów, a autorytaryzmy z kolei to prosta droga do tego, żeby zakazać wszystkiego i byśmy znowu, nie wiem, poczuli się pod batem, jak ludzie dożywający dziś sędziwego wieku, którzy dorastali w czasach stalinowskich. Tego nie chcemy, powrotu do tego nie ma i nie będzie. Unia Europejska tym wyrokiem wskazała nie tylko Polsce jej miejsce i powinności wynikające z członkostwa, ale także wielu tym skołtuniałym państwom wokół, które jeszcze, drodzy Państwo, by nie przyjęły odpowiedniego ustawodawstwa. Czekam teraz, aż podobne wyroki zaczną zapadać w sprawie wcześniejszego rozwiązania ciąży, czyli terminacji ciąży, czyli po prostu aborcji. Jeżeli i taki wyrok głośny by się pojawił, i to nie jeden na przykład, myślę, że to też byłoby takim dobrym asumptem do tego, by wreszcie oddzielić ziarna od plew, drodzy Państwo. Tak trzeba to bowiem nazwać. Albo ustawiamy się w jednym szeregu z tymi, którzy cywilizacyjnie chcą się rozwijać i nie widzą problemów tam, gdzie ich po prostu nie ma, albo w imię jakiejś dziwnej ideologii, religii, jakiegoś fundamentalizmu właśnie religijnego, my będziemy tutaj stawać okoniem jako ten znany z literatury Chrystus narodów. No nie. Na to miejsca już, mam nadzieję, nie ma i nie będzie, a cieszy to tym bardziej, że no, wszystko wskazuje na to, że jednak te mroki średniowiecza wciąż są w Polsce obecne, a mogą się jeszcze te mroki powiększać, poszerzać. To w takim wypadku, szanowni Państwo, Unia Europejska wraz z Trybunałem Sprawiedliwości, z T S U E, no, będzie tym, który, który będzie stał na straży przestrzegania pewnych norm cywilizacyjnych, bo tak to należy nazwać, normą cywilizacyjną. Tak jak normą cywilizacyjną jest to, że człowiek ma naturalne prawo do dachu nad głową, ma naturalne prawo do tego, by nie chodzić głodnym, ma naturalne prawo do tego, by zdobywać edukację na kolejnych szczeblach, niekoniecznie płacąc za to jak w Stanach Zjednoczonych setki tysięcy dolarów. My umówiliśmy się w Europie na coś innego, tak? Można żałować, owszem, że te polityczne naciski również wewnątrz Unii sprawiły, że wciąż jeszcze nie jesteśmy czymś, co mógłbym nazwać, ale w dobrym tego słowa znaczeniu, Stanami Zjednoczonymi Europy, czyli ściślejsza federalizacja, bliższe kontakty i jeszcze większe zacieranie granic. Dobry krok. Czekamy na niedzielę, czekamy na słowo na niedzielę. Drodzy Państwo, będzie się działo, ale ten wyrok naprawdę powinno się, jak to się mówi, zapisać kredą w kominie, bo to będzie miało, mam nadzieję, swoje bardzo, bardzo pozytywne konsekwencje i z tego się niezmiernie cieszę wobec stałego napływu coraz bardziej pesymistycznie nastrajających wiadomości. No i na koniec raz jeszcze bardzo serdecznie proszę, kciuk w górę, klawisz subskrybuj, a jeżeli Państwo już to zrobili, to wielka prośba o, o komentowanie. A jak Państwo będą chcieli mile spędzić wieczór, proszę chociaż na kilka minut zajrzeć na stronę antyprawak kropka p l.
checkpress kropka p l. Nie lękamy się pisać i mówić o faktach.